Zawołaj wszystkich. Kogo nie lubimy, dostanie korkiem, tak?
Ktoś... Będziemy celować w tych, którym się mój, mój order nie podoba. Uwaga, Achtung, Achtung! Nie, to szklanek to. To się polejemy szklanka w takim razie.
Zanim pojedziemy.
A znowu nie masz.
Raz mnie miałeś wyciąć.
Ja mam nadzieję, że muzyczka będzie w tym momencie.
Nie ma, proszę.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Za zdrowie naszego pana prezydenta, który się odważył ten order mi dać i nie dał się przymusić, żeby mi go odebrać. Także ten, no i chciałem powiedzieć, że nie wiedziałem, że tutaj tylu antysemitów w ogóle przyszło. Także.
Myślę, że to jest wyraz nas wszystkich tutaj, że komu jak komu, ale Bogdanowi uznanie w postaci, jakie otrzymał, należało się najbardziej. Nie znam tu nikogo, kto by się tak angażował w Norwegii, a jestem tutaj blisko czterdzieści lat. Także myślę, że myślę, że to, to zamieszanie, które powstało, popsuło trochę, ale e, fakt pozostaje faktem, że należało się i myślę, że brawami potwierdzimy to wszyscy.
Chciałbym złożyć wielkie, wielkie wyrazy podziękowania panu koledze towarzyszowi Bogdanowi za to, co robi dla endecji, dla kultu Romana Dmowskiego, dla całej naszej myśli Romana Dmowskiego. Jesteśmy pełni podziwu i, i, i wdzięczności. Dziękujemy.
Podbudował was ten Michnik, nie?
Michnik, tak.
Na święto Niepodległości, słuchajcie, jak się spotkamy, to przygotuję takie specjalne staropolskie danie, które się nazywa kulasina. Poproszę ewentualnie w takim razie już dwie panie, kamera mnie do tego zmusza, aby pomogły z serwowaniem gotowanego osobiście przeze mnie żurku, który jest podstawowym daniem Domu Polskiego. Nie od dzisiaj, także tam gdzie Dom Polski, tam, tam jest żurek, bo, bo bonjour, czyli codziennie żur, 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 żur i żur. Czyli po dwie sztuki, dobra. Są tak bardzo obfite dają. Starsze dziewięćdziesiąt. Po dziewięćdziesięciu też mężczyzna nie może. Właśnie. To się dzwonimy jeszcze i ten. Wszystkiego dobrego. Dzięki. Dzięki. Właśnie, właśnie.
Żebyś mógł sprostać tym swoim zadaniom.
Słuchajcie, żebyście, żebyście, żebyście gdzieś znaleźli jakieś miejsce.
To znajdziemy, jest tu miejsca dużo.
Tutaj jedno jest, a wy razem. Wiesz, tyle czasu nie utrzymał. Chodź kolego, nakręcimy. Pokażemy moją kaplicę. Tu jest ta centrala tego ruchu terrorystycznego.
Myśmy się właściwie trochę wprosili, ale dzięki temu, że na Facebooku
No zaprosiłeś mnie, ale ja chciałam...
Zaprosiłem.
zaprosiłeś moją żonę, to
Nie, słuchajcie, ja, ja podjąłem decyzję w, we wtorek wieczór, w środę zacząłem chyba zapraszać, w czwartek kontynuowałem.
Witam Państwa wszystkich obecnych na tej uroczystości, naprawdę miłej. A przy tej okazji życzę memu zastępcy, a później <laughs> następcy memu wszystkiego najlepszego. Ja Państwu życzę miłej zabawy i przyjemności dla Was wszystkich.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.
Dzięki, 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 że w ogóle tak blisko się spotykamy i e, tak powiem, robię tą imprezę właśnie po to, żeby, żeby integrację posunąć do przodu.
To jest jedyny człowiek, jedyny człowiek, który mi życzenia składał na moje święto.
No i wszelkich łask i błogosławieństw na, na resztę drogi życia.
Vi, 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 viva, viva Cristo Rey, a Mel Gibson robi drugą część, słyszałeś?
Słyszałem, słyszałem.
A oni to...
Taki zaszczyt mnie spotkał.
Proszę Państwa, chciałem powitać panią Edytę Stylo, pre- prezes Klubu Polskiego, która chce nas zaprosić na, od razu powiem, a ona później będzie mówić dłużej, na ten, na wspólną kąpiel w, w noc świętojańską.
Tak, dobrze, to ja, ja tylko chciałem Państwa serdecznie podziękować za to, że mogę być z Państwem. Jak zawsze możliwość bycia z Polakami jest dla mnie wielką radością, więc z przyjemnością przychodzę. Tak jak zawsze, czym będę mógł, tym będziemy zawsze służyć Państwu. No najczęściej my służymy w trudnościach, więc życzę, żeby tych kontaktów w trudnych sprawach było jak najmniej, a jak najwięcej przyjemnych. <laughs> Dziękuję bardzo.
Niech żyje nam, niech żyje nam, zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam, zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
I zdrowie, zdrowie Bogdana.
Proszę, podchodzimy, napełniamy kieliszki, słuchajcie.